Siema, z tej strony Eleven, jest godzina 7 rano, a ja jak głupi będę teraz nagrywał grę Super Hexagon, jak zresztą sami widzicie. Postanowiłem wam na Facebooku, że ostatnio się nią zainteresowałem, zacząłem w nią no life jak głupi. Już wiedziałem, że będę miał przerąbane, bo gra wciąga jak cholera. Uwaga, naprawdę ta gra uzależnia. Okej, nieważne, więc prawdopodobnie duża większość z was już tą grę całkowicie zna. Od innych youtuberów z innych lat, bo to już kiedyś dawno było hypowane i tak dalej. Whatever. Ja spróbuję swoich sił na tej zasadzie, że jeżeli przejdę sam ze sobą jeden poziom, to spróbuję go przejść u was na wizji i tak będzie maksymalnie 6 odcinków, albo 5, albo 4, nie wiem, coś takiego. Jeżeli oczywiście wam się spodoba. Dobra. Start game. Na razie udało mi się przejść cudem. Przelazłem drugi poziom, bo naprawdę udało mi się przejść tylko pierwszy, a potem drugi cały czas zginąłem na 15 sekundach i nagle przeszedłem 68 sekund. No to jest po prostu cud. Tak wyszło. No najtrudniejszy, znaczy prawie najtrudniejszy, na tyle przeszedłem, więc... I jeszcze są trzy takie tryby, więc...
Begin.
Jedziemy z pierwszym. Jeżeli ktoś nie wie, na czym ta gra polega, to po prostu sterujemy tym małym trójkącikiem, który jest obok tego pięciokątu w samym środku i musimy omijać tego, co nadchodzi z każdej strony.
Line.
Gra potrafi wkurzyć, ale i tak siedzisz przy niej godzinami, bo jest wciągająca. I zanim oczywiście ogarniesz, jak to wszystko działa i co wszystkie te nadchodzące do ciebie rzeczy oznaczają, to trochę mija.
Triangle.
I dlatego średnia po prostu...
Square.
Średni czas przetrwania u takiego pierwszego lepszego gracza, który siądzie do tej gry, w sensie za pierwszym razem, tak na sucho, że tak powiem, to są 3 sekundy.
Pentagon.
Już było blisko, żebym padł.
Game over.
No, już padłem, no oczywiście.
Begin.
Ale nie jest źle, 47 sekund, nie jest źle jak na mnie, naprawdę. Zacząłem w tę grę grać 3 dni temu. Z waszej perspektywy to będą 4 dni, bo to będzie jutro, więc...
Line.
What the fuck. Czasami się potrafię tak zamieszać w najprostszym momencie, że wow, to jest chamskie, ktoś się zamyka na mnie, po prostu.
Triangle.
Jak się mówi, ta gra jest 3 razy cięższa, no jasny gwint.
Game over. Begin.
Przysięgam. Ale muzyka w tej grze też jest zajebista.
Line.
Bardzo przyjemnie się gra z tą muzyką. Najbardziej podoba mi się muzyka w poziomie trzecim.
Game over.
Ha, ha, ha. Potem najfajniejsza jest dla mnie muzyka w tym poziomie, a na końcu w drugim, bo ta w drugim jest taka dziwna, ale wszystkie mi się podobają, ogólnie są tracki z tej gry, są 3 i po prostu, czy 4 chyba są, nie pamiętam, podobno były 4, ale wiem, że ogólnie są 3 w tych poziomach.
Begin. Line.
Czwarty może jest jakiś ukryty, nie wiem.
Game over. Begin.
Nieważne. Widzicie, jak to jest? Za pierwszym razem poszło mi bardzo dobrze, teraz jest źle. No i widzicie, zamiast iść krótszą drogą, idę drogą naokoło.
Line.
To jest moja głupota.
Game over.
Ja miewam problemy przy pierwszym poziomie, a co dopiero przy następnych.
Line.
W co ja się wkopałem teraz, że co ja będę chciał wam niby nagrać? To jest podobno żaden wyczyn, żeby tą grę przejść, bo jeżeli ktoś przy niej trochę posiedzi, to już spokojnie mają opanowaną.
Triangle.
No to się domyślam, no jak przy każdej grze, ale mimo wszystko część z was chciała ją zobaczyć u mnie, a że ja jestem w nią akurat wciągniętą, to nie mam problemu, żeby ją nagrać!
Square.
Jest okej. Jest okej. Jest okej. O nie, przy tym się zawsze gubiłem, przy tym się zawsze gubiłem, o, okej.
Pentagon.
Okej. Ogólnie, żeby przejść poziom, potrzeba 60 sekund. Potem jest jakiś tryb hiper, a jego się odblokowuje po prostu.
Hexagon.
Jest, przelazłem, to jest ten tryb hiper, okej.
Excellent.
Hiper, hiper, czy tam coś takiego, nie wiem, ogólnie ja to tak nazwałem, ale widzicie, co się dzieje, teraz jest rzeźnia.
Game over.
Tu już sobie nie radzę, ale nowy rekord ustanowiłem, 68 sekund, okej.
Begin.
Dobra, więc poziom pierwszy jest za nami, okej.
Game over.
Kogo mamy na liście? Mam tutaj na liście Scarselda i Nescota, ciekawe jak oni sobie poradzili. Nescott widać za dużo w tą grę nie grał, ale Scarseld przegrał w nią naprawdę wiele. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Scarseld, no to taki gościu bloga prowadzi kiedyś, youtuber, teraz bloger, no ale to whatever. Okej, więc teraz, skoro udało mi się przejść pierwszy poziom, spróbujmy jeszcze drugi.
Begin.
Przy tym już nie będzie tak łatwo, bo to przeszedłem fartem, czystym fartem.
Game over. Begin.
Gra jest naprawdę totalną sieczką. Zanim ja ogarnąłem tutaj połowę z tych rzeczy, które do mnie nadchodziły, to minęło naprawdę... Ja ginąłem co chwilę.
Line.
Nie, z tej strony tam mi było bliżej, no tak.
Game over. Begin.
Aha. O, tego nienawidzę, tego nienawidzę.
Game over.
To jest dla mnie najciężej wynosić jak do tej pory ze wszystkiego, naprawdę.
Begin.
Zaraz przyjdzie coś, co mnie udupi. Za lada moment, zaraz tutaj to będzie, zaraz.
Line.
Zaraz przyjdzie. Tak, że mi za dobrze nie poszło czasami, nie? To jest przecież chamstwo, żeby Elevenowi dobrze poszło.
Triangle.
O matko. Będę miał fobię do pięciokątów. Czy tam sześciokątów.
Square.
O matko. O nie! O nie! Nienawidzę tego! O nie! O nie!
Game over.
No nie, wiedziałem, no nie.
Begin.
37 sekund, ale nie jest źle, nie jest źle. Te gry trzeba się po prostu nauczyć, przyzwyczaić do tego, co ona robi, bo na początku jest totalny, totalny mindfuck z oczami, nawet nie wiadomo, o co chodzi, z tymi obrotami w ogóle.
Game over. Begin.
Wibbly wobbly się czyni.
Over. Begin.
Dobra, to zaczyna się dla mnie robić jakiś rage game, bo po prostu ja nie mam absolutnie humoru na to, żeby się z tym partaczyć. Whatever.
Line.
Co ja robię? Co ja robię? Mylą mi się strony czasami, no. Jeszcze nie jestem aż tak przyzwyczajony do tej gry. No 3 dni gry to nie jest jeszcze to.
Triangle.
Tym bardziej, że najpierw zacząłem tą grę praktykować na telefonie, dopiero potem kupiłem na komputerze.
Game over. Begin.
Na telefonie grało się podobnie, ale jednak na telefonie jest trochę większe opóźnienie i trochę to inaczej wychodzi. Na komputerze mimo wszystko jest najłatwiej, strzałkami, tak?
Line.
Da się jeszcze myszką, prawym lewym przyciskiem na prawo i lewo biec. Lub...
Game over.
Bo wiecie, niektórzy myślą, że to jest tak prosto, że ktoś sobie myszką pokazuje, gdzie ta strzałka ma pokazywać. Nie, nie ma tak łatwo. To jest, że sterujesz albo na lewo, albo na prawo, żeby się to obracało. Nic więcej.
Begin.
Spróbujcie sami zresztą, jest darmowa wersja tej gry, którą twórca stworzył w 24 godziny na jakimś jamie, w sensie, wiecie, tworzyli grę w 24 godziny i stworzył właśnie grę Hexagon.
Line.
A potem na podstawie tamtej gry stworzył tą bardziej rozbudowaną, więc tamta gra jest taka open source, możecie w nią zagrać w przeglądarce.
Triangle.
No gra tego samego twórcy, ma muzykę z pierwszego poziomu i pewnie jeszcze jakieś inne, ale o fuck, zrąbałem.
Game over.
Ale możecie sobie spokojnie zagrać, jest darmowa, więc no.
Begin.
Poza tym przeróbek tej gry jest masę. W sklepie Play, w App Store, w iTunes, ale powiem wam, że jednak oryginał to oryginał i nic mu nie dorówna, taka prawda.
Line.
Nic. On jest naprawdę najbardziej dopracowany ze wszystkich i jest najbardziej wyzywający.
Triangle.
I z takich gier tego typu polecaliście też mi Geometry Dash, co już sam w sumie grałem, bo mi poleciła to moja przyjaciółka Emilia. Grałem trochę, ale nie radzę sobie z tą grą.
Line.
Już kilka poziomów przeszedłem i potem już nie. Może to jest szkopuł w tym, że gram na telefonie i ma to on tam jakieś opóźnienie, ale minimalne, ale ma.
Triangle.
I może na komputerze też byłoby łatwiej, tak jak z tą grą, ale nie jestem pewien, bo tak naprawdę nie próbowałem jeszcze. Nie mam Geometry Dash na komputerze.
Square.
Dziwię się, że jestem w stanie gadać i idzie mi to aż tak dobrze jak na mnie. Wow, wow, w mordę! O, w mordę! Spokojnie, spokojnie.
Pentagon.
Jesteśmy blisko celu.
Game over.
Nienawidzę tego, nienawidzę tego! Miałem to kilka razy i zawsze tego nie potrafię przejść, a już było tak blisko, 50 sekund prawie, no dobra, nieważne.
Begin.
Ta muzyka symbolizuje teraz rage gracza, jak już mam dość tej gry i ma takie: przejdę, przejdę.
Line. Game over.
Nie patrzcie tak na mnie, nie zamierzam tego robić z cytryną.
Line.
No fucking way.
Game over.
O, już myślałem, że mi się uda, już miałem cień nadziei.
Begin.
Nie, po co?
Line.
Wow, zapędziłem się sam, za szybki jestem, staram się to przejść jak głupi. I czasami trzeba sobie od tego zrobić chwilę przerwy.
Triangle.
Przelazłem!
Game over.
Pierwszy raz w moim życiu to przelazłem! <laughs> Okej, jest progres, więc jest coś dobrego, okej, fajnie.
Begin.
No problemo. Oho, teraz trzeba czas na...
Game over.
No, oczywiście drugi raz w moim życiu to nie przejdę.
Begin.
Fuck this shit, ta, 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 ta.
Game over.
Ja pierniczę.
Begin.
Nie, nie, no, takie combo! Dałem radę. Dałem radę.
Triangle.
Z takim combo.
Square.
Co najgorsze, ta gra właśnie jest losowa. To jest jej najgorsze, bo gdyby była taka sama, dałoby się ruchów wyuczyć i można byłoby ją przejść, wiecie, na ślepo.
Game over.
Ej, ale takie combo i dałem radę przejść.
Begin.
Wow! Jest progres.
Line.
Spokojnie. Idzie ci coraz lepiej, Eleven, nie spierdol tego. Na pewno to, że gadam, też dużo robi i mnie rozkojarza, ale whatever!
Game over.
Whatever.
Begin. Line. Triangle. Square.
Nie chcę wygrakać, ale nie odzywałem się i poszło mi lepiej. Bo po co się teraz odzywam?
Pentagon.
Nienawidzę tego!
Hexagon.
Jest! Udało mi się! Ciekawe, jak długo teraz wytrzymam.
Game over.
67 sekund, nie pobiłem swojego rekordu, ale mimo wszystko przeszedłem ten poziom, udało mi się cudem. A! Dobra, więc trochę mi zajmie, zanim na pewno przejdę następny poziom, który jest Hexagonest. I to jest muzyka w tej grze, która mi się najbardziej podoba.
Begin.
Ale poziom jest kurewsko no właśnie.
Game over. Begin.
Więc średnio już ginę tutaj na 2 sekundach. Na dłuższą metę nie jestem w stanie się tyle utrzymać. No, utrzymałem się 17 sekund 50 setnych i po prostu to jest mój rekord, no bo dłużej nie dałem rady na razie. Ale wiecie, wymasteruję to w jakiś sposób i przyjdę wam nagrać kolejne odcinki i spróbuję też przejść kolejne najcięższe poziomy, bo nie po to się zająłem tą grą, żeby przejść pierwszy poziom i powiedzieć: o, jestem dobry, koniec. Nie, nie, nie. Gra mnie wciągnęła i zamierzam ją przejść całą. Doszczętnie. I poza tym wiem, że za przejście ostatniego poziomu jest zakończenie niby gry i jest tam coś dodatkowego, ta czwarta muzyka czy coś takiego. Więc nie wiem, czy to jest dodatkowy poziom czy coś, ale zobaczymy. Postaramy się do tego dotrzeć. Dobra, widzicie, ja sobie nie daję rady. Przy okazji, tryb najcięższy. Ja tutaj ginę średnio przy 2 sekundach, a, przepraszam. A przy trybie tym, wiecie, drugim najcięższym, ja ginę średnio przy 2 sekundach i rozwalił mnie po prostu tutaj w tabeli wyników Nescott, <laughs> który przetrwał jedną setną sekundy? Jak to jest możliwe? No, moment, patrzcie. Raz, już jedna sekunda. No jak on przetrwał 1/100 sekundy? Nie rozumiem. Dobra. Tak czy inaczej, to by było na tyle, więc dzięki wielkie za obejrzenie. Piszcie, czy wam się spodobało to, że nagrałem Super Hexagona. Te tryby też spróbuję przejść. No to jest na razie najcięższe, jakie odblokowałem. O matko. Zanim ja się do tego przyzwyczaję, to trochę minie. O, nowy rekord, super, 7 sekund. Fajnie. Dobra, więc tak jak mówię, ja w tą grę teraz no life'ie, więc trochę coś tam jeszcze przejdę. Jak uda mi się przejść kolejny trzeci poziom The Hexagonest Stage, to po prostu, wiecie, spróbuję wam nagrać. Tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i tak jak zawsze. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.